Bardzo serdecznie, jestem Dawid. Znajdujemy się na łowisku tak jakby no, komercyjnym, bo jest to w sumie staw taki niepłatny, żeby łowić na tym stawie trzeba dołączyć do klubu, ale o tym wszystkim zaraz powiem. Na początku chciałem powiedzieć w ogóle, co trzeba zrobić, żeby zacząć łowić ryby w Anglii. Po pierwsze, musimy kupić sobie coś takiego, co się nazywa Fishing Rod License. Czyli jest to po prostu zezwolenie na wędki. Takie zezwolenie pozwala nam łowić na dwie wędki. Jeżeli chcemy łowić na więcej, musimy dokupić drugie pozwolenie. Rocznie koszt takiego pozwolenia na rok to jest dwadzieścia siedem funtów. Oprócz tego musimy się zastanowić, gdzie chcemy łowić ryby. Jeżeli chcemy łowić ryby yy, na przykład na stawach, czyli tak typowych komercjalach, to po prostu wjedziemy na taki staw i płacimy wstęp. Następnie załóżmy tam może być dziesięć funtów na cały dzień, coś takiego. Jeżeli interesuje nas trochę łowienie bardziej takie już zaawansowane, czyli typu rzeki, klenie, brzany, też takie stawy jak ten, bo to nie jest łowisko dostępne dla wszystkich, tylko tylko członkowie klubu mają tutaj wstęp. Ja dołączyłem właśnie takiego klubu. Klubu jest to Bradford, Bradford City Angling Association. Kosztowało mnie to pięćdziesiąt funtów, ale przez cały rok mogę łowić między innymi na tym stawie, na dwóch innych. Jest dużo odcinków rzecznych. Myślę, że to się opłaca, bo jechać raz na ryby, na komercję, zapłacić dziesięć funtów, tutaj jest no, nieporównywalne tutaj. Ta cena jest nieporównywalna, po prostu pięćdziesiąt dajemy i cały rok łowimy gdzie chcemy. Myślę, że to się bardziej opłaca. No, to jesteśmy na takim małym jeziorku. Myślę, że uda się coś złowić. Ogólnie to łowię na metodę. Przynętę rozrobiłem tutaj taki pelecik z takim metodowym miksem. Standardowo foremka. Łowię na białego robaka. Maczam go jeszcze sobie dodatkowo w melasie. Mam dwa rodzaje białych robaków. Jeden jest też z halibutem. Myślę, że po prostu mam takie pudełeczko, nasypuję robaków, dodaję atraktora, halibuta. Także jest drugi rodzaj z wanilią. Działa to, ryby biorą. Myślę, że uda się coś złowić ciekawego. No, to by było chyba na razie na tyle.
Zaraz pokażę pierwszy sposób na napełnianie koszyczka zanętowego do metody. Będzie to sposób na tak zwaną niespodziankę. Najpierw wsypujemy zanętę tutaj na dno koszyczka. Potem wkładamy przynętę do tego i zasypujemy resztą zanęty. Wciskamy. To, co właśnie w koszyczkach, właśnie w sposobie łowienia na metodę jest najlepsze, najważniejsze. I dlatego jest to metoda skuteczna. Tu chodzi o prezentację przynęty. Widzicie, w tym momencie jest ona zakopana i nie widać. I to jest właśnie sposób na niespodziankę. Ryba podpływa, zaczyna zajadać zanętę i nagle wyskakuje jej robak. I ona wtedy nie ma siły, musi go pożreć. Mamy wtedy branie bankowo. Kto nie lubi niespodzianek? Ja się bardzo cieszę, jak idę i coś niespodziewanie się dzieje i gdzieś tam jakiś prezent dostaję i tak dalej. No to na pewno rybka też sobie zajada, zajada, patrzy, o robak i hop, i już jest nasza. A zobaczymy, czy to się sprawdzi. To był pierwszy sposób. Niespodzianka. Gdzie karpik? Leszczu duży. A. Co, leszczyk. <laughs> Puszczamy go. Proszę, holej kolejnej ryby. Znowu leszcz. No cóż. Te leszcze mi dzisiaj nie dają spokoju. Ale zawsze coś, nie? Uj. Trochę go zmęczymy. O. Leszczyk. Udaje trupa.
Leszcze zawsze zostawiają taki śluz w siatce. Zaprezentuję teraz drugi sposób na wypełnianie koszyczka do metody. Z tym, że teraz na haczyk damy pelet, bo wydaje mi się po prostu, że leszcze łapią się na białego robaka maczanego w melasie, bo to jest ich przysmak tak naprawdę. Melasa to jest typowo na leszcza. No i co? Jedziemy z koksem, nie? I tutaj mam pelecik i taką specjalną gumeczkę do... Oj, spadła mi. Dobra. Takie są specjalne gumeczki do pelecików, można je kupić. I teraz... I teraz, żeby nałożyć taką gumeczkę na pelecik, wystarczą szczypce, szczypczyki. Proszę się nie dawać nabrać na kupno tych specjalnych rozszerzaczy do gumeczek, bo to jest śmieszne i niepotrzebne zdzieranie pieniędzy z ludzi. Także nakładamy sobie gumeczkę tylko na szczypczyki. Rozszerzamy. Przekładamy pelecik. Bardzo ładnie i sprawnie to poszło. O, jest pelecik nałożony. Proste i bajeczne. Ja się nie bawię w włosy, tylko po prostu przekładam to tak, o, w ten sposób. Myślę, że to wystarczy. I teraz kolejny motyw, jak wypełnić koszyczek. Razem wkładamy przynętę już pierwszą. I będzie to tak zwany sposób na wielowarstwowość. Ja się posługę, posłużę tutaj zwykłym peletem suchym, ale to może być kukurydza, to może być zanęta innego koloru, inny pelet, zupełnie inny rodzaj tego, co mamy tutaj przyszykowane w bazie, tak? I teraz sypiemy bazę, czyli tą podstawową zanętę, jaką sobie tam zrobiliśmy na początku. Najfajniej to wygląda z kukurydzą, kiedy kukurydza jest na dnie, a potem zanęta. Robi się nam taki fajny torcik. Wyciskamy i voilà. Widzicie, wygląda to mniej więcej tak. Bardzo ładnie, nie? Super ładna prezentacja właśnie przynęty. O to chodzi w metodzie. I rzucamy do wody. Hol kolejnej rybki. Podejrzewam, że jest to kolejny leszcz. Kurde, na drugą wędkę mam drugie branie. Jasna gwint. To już jest hardcore teraz. Na dwie wędki jeszcze nie łowiłem.
Szok, dwie ryby są. No, tam się chyba zerwała. No niestety. A jest kolejny leszczyk. O, jest tutaj. Pierdycze, że dwa naraz branie. A siedzi jeszcze na drugiej wędce. Jeszcze mamy ją. Chyba leszcz. No, te leszcze dzisiaj to mniejszy, większy. No i leszcz. Ale pod rząd są. Tu wyciągamy. Tu podbierak mam zajęty aktualnie. Muszę sobie poradzić jakoś bez. Nie powinno się tak wyciągać ryb. <clears throat> Dzisiaj leszczyk, pelecik. Leszczyk. Tu mamy jednego. Jednego mamy. A tu drugi czeka. Dawaj, dawaj, dawaj. O. Leszcz obranie dzisiaj. Już dwa. Dwa leszczyki. W tym samym momencie mnie zaatakowały. Ale dałem radę je wyjąć obydwa. Proszę. Jeden. Drugi taki srebrniak. A pierwszy taki jakiś zielonkawy. Wypuszczamy do wody, najpierw myję ręce.
Proszę, leszczyki jeszcze raz, dwa w tym samym momencie. Świetna sprawa, na metodę. W jednej było na koszyczku niespodzianka, a w drugim torcik. Zobaczcie, jak udają trupy. Na niespodziankę i torcik. Poszły karpie. Teraz będzie trzeci sposób na napełnienie koszyczka. Tutaj damy znowu białego robaka. Będzie to tak zwana bomba zapachowa. Mam samego białego, to już leszcze biorą, to będziemy te leszcze łowić. Bomba zapachowa wygląda tak. Normalnie kładziemy tak jak zawsze się normalnie to robi. O Jezu, odwrotnie. W ten sposób kładziemy troszkę zanętki. I teraz robimy bombę zapachową. Bierzemy atraktor, ja tu mam akurat wanilię. Może być to jakikolwiek inny. Dajemy tego atraktora do środka. Widzicie? Tak to wygląda tak. A potem resztę zanęty. Ale na metodę można łowić cały czas. Jak się tylko wam to wydaje możliwe, możecie się z tym bawić. Ile wlezie. I najważniejsze jest jedno. Przynosi to efekt. Sami widzicie. Co prawda nie są to karpie, ale wygląda to tak jak standardowo napełniony. Tyle, że widzicie, jest taki kameleon troszkę. Troszkę taki kameleonik. I lecimy do wody stąd. Jest. Znowu coś siedzi. Zapewne leszcz. O nie, coś większego tym razem chyba.
Albo chyba leszcz. To cwaniak. Podpływa mi tu bliziutko i ucieka. Jeszcze się nie pokazał. Nie dam mu to. O, jest. Po raz kolejny. No ten jest chyba... Ten jest chyba najładniejszy. No. Też jest ładny. No, też jest chyba ładny. Chyba największy z tych wszystkich dzisiejszych na pelecik. Z gumeczką. Proszę. O. No, ładny leszcz. Już jestem z niego zadowolony. Nie jest to karp, ale bardzo ładnie mnie zaskoczyły te leszcze dzisiaj tutaj. To będzie już ostatnia rybka. Jadę do domu. Proszę o komentarze, lajki, hejtowanie. Wszystko mile widziane. Jeśli chcecie więcej, subskrybujcie, piszcie do mnie. Jeżeli ktoś jest w Anglii, może do mnie pisać. Zapraszam na ryby. Wiadomo, nie chcę łowić sam. Dlatego wszystkim dziękuję. Do zobaczenia. Takie ryby.